Istotną cechą pakietu ProfitCRM jest wyodrębnienie danych personalnych do osobnego modułu. W ten sposób kontakty personalne rozszerzają funkcjonalność modułu Podmioty o możliwość ewidencji personelu związanego z klientami oraz pozwalają na gromadzenie danych na temat osób indywidualnych. Budowa i zasady funkcjonowania kontaktów personalnych są bardzo zbliżone do wyglądu oraz obsługi modułu Podmioty. System pozwala przypisać, kim jest dana osoba w przedsiębiorstwie poprzez określenie jej stanowiska w pracy. W ProfitCRM kontakty personalne wyposażono w osobne kryteria segregacji oraz grupy korespondencji seryjnej. Każda osoba może posiadać indywidualne dane kontaktowe. Ponadto ProfitCRM wyposażono w mechanizm kontroli unikalności danych, który w sytuacji, kiedy zapisywane dane znajdują się już w systemie, poinformuje nas o dublowaniu się informacji.